But that's alright. Hush.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Świat kryptowalut jest bardzo kontrowersyjny. Czy bitcoin stanie się prawdziwą walutą? Czy za kilka lat bitcoin będzie jeszcze istnieć? Jednak to właśnie dzięki tym kontrowersjom wszyscy ci, którzy uwierzyli w kryptowaluty na początku, stali się bogaci. Wysokie zyski są tam, gdzie ryzyko. Dokładnie tak samo jak trzy lata temu, kiedy świat kiwał głową nad firmą Airbnb. Chociaż wtedy pomysł, że ludzie będą wynajmować innym swoje mieszkania, brzmiał niedorzecznie, teraz każdego dnia z Airbnb korzystają tysiące ludzi na całym świecie, a wartość firmy znacznie przekracza miliard euro. Uber. Inny przykład firmy, która korzysta z ekonomii współpracy i ma bardzo dużą wartość. Czy zaledwie parę lat temu ktoś pomyślałby, że można poruszać się po mieście lub na wakacjach innymi środkami transportu niż komunikacja publiczna lub taksówka? Chociaż wtedy wydawało się to utopią, dzisiaj Uber praktycznie zastąpił firmy taksówkarskie w niektórych krajach. A teraz twoja kolej, aby zainwestować w bitcoina. Tak, masz jeszcze szansę znaleźć się w gronie pierwszych, chociaż miliony osób już zainwestowały przed tobą. Weź pod uwagę, jak wielu ludzi używa walut takich jak dolar czy euro. W porównaniu z tymi walutami bitcoin dopiero zaczyna. Myśląc logicznie, jego wartość musi zanotować jeszcze potężny wzrost. Posłuchaj mnie uważnie. W ciągu kilku następnych minut zdradzę Ci, w jaki dokładnie sposób możesz zarobić swoje pierwsze pieniądze dzięki bitcoinowi.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Young Money.